Jak widać, jesteśmy dzisiaj w większym towarzystwie, jest z nami Marta i Ariel z Domu Marzeń, zatem jak wiadomo zapraszamy na coś słodkiego.
Tak jest.
E, dzisiaj zrobimy kisiel żurawinowy z nasionami chia w mleku kokosowym. Marta, ja widzę, że ty się cudnie przygotowałaś na ten dzień. Pokaż swoje paznokcie do kamery, żeby wszyscy widzieli, w jakim one są kolorze. Czerwonym. I Marta chciała dopasować się do ujęcia, żeby było widać, że przygotowała się do robienia dania, tak?
No.
No, właśnie.
No, <laughs> zatem startujemy. Mamy mrożoną żurawinę, którą musimy zalać wodą,
Wodą i cukrem.
I cukrem, ale jaki cukier użyjemy? Bo ten kisiel ma być zdrowy. Nie użyjemy cukru zwykłego białego, ale ksylitol. Od Ariela dowiedzieliśmy się, że u niego w domu często stosuje się zamiast cukru ksylitol, prawda?
Tak.
No więc właśnie.
ponieważ ksylitol jest zdrowy.
Zdrowy, przeciwdziała próchnicy, jest, y, oczywiście ma mniejszy indeks glikemiczny, czyli wiadomo, że wtedy nie mamy takiego wyrzutu cukru do organizmu i organizm radzi sobie z tą ilością właśnie słodyczy, którą ma. Wtedy nie tyjemy i jesteśmy dużo zdrowsi, prawda?
Prawda?
A przygotowujemy dzisiaj kisiel dlatego, ponieważ wszyscy lubią desery. A najprościej jest zrobić deser z paczki, ale te z paczki mają różne sztuczne, kolorowe rzeczy w środku, mają cukry, które są niezdrowe, a my zrobimy dzisiaj bardzo zdrową i smaczną wersję. Dolewamy do mrożonej żurawiny wody i zagotowujemy.
I zagotowujemy, żeby żurawina puściła sok. Marta, masz, tu mamy żurawinę, pomieszaj ją trochę, żeby się dobrze rozpuściła. Jak się zagotują żurawiny, to popękają i wtedy sok ze środka przejdzie do wody i woda będzie jaka? Aromatyczna i kwaśna. W związku z tym Ariel już nam powiedział, że czego będziemy potrzebowali.
Cukier.
I ile damy tego cukru? Ze dwie łyżki, co?
Tak.
I teraz Marta miesza. I jak się cukier rozpuści, to jeszcze przez to, że będzie słodka ta woda, to szybciej żurawina puści sok.
Ponieważ to nie będzie sam kisiel, on będzie miał jeszcze taką kokosową śmietankę na wierzchu, zagęszczoną nasionami chia, które... Uuu. <laughs>
<laughs>
Uuu, no to mnie zaskoczyłaś, ale wiem, że nasiona chia już znacie, tylko że trzeba przygotować to wcześniej, ponieważ nasiona chia muszą nasiąknąć wilgocią, która jest zawarta w mleczku kokosowym.
No, ale Ariel właśnie, bo ty mu... Ariel to wie, bo jego mama często nasiona chia przygotowuje, prawda?
Tak, to prawda, tak.
Do mleczka kokosowego wsypujemy najpierw ksylitolu, dajemy tego.
<laughs> Łyżkę stołową, czyli trochę więcej. Mieszaj, mieszaj to.
I teraz, gdy mleczko kokosowe jest już słodkie, dodajemy nasiona chia, łyżkę stołową nasion chia. Wrzucamy do środka i mieszamy.
I teraz widzicie, że mleko jest jeszcze rzadkie, a nasionka są bardzo małe. A za chwileczkę nasionka wchłoną mleko i powstanie taka galaretka, tak?
Zamieszamy, odstawiamy na bok i tymczasem z Arielem przygotujemy to, co zaraz trafi do kisielu, czyli do zimnej wody wrzucamy skrobię ziemniaczaną. Trzeba to dobrze zamieszać, ponieważ to za chwilę zagęści nam kisiel.
I my tutaj z Martą już mamy zrobione jedno danie, ale na tym nie poprzestaniemy, bo teraz żurawina zagotowana z ksylitolem w wodzie jest pewnie pysznym kompotem żurawinowym, prawda?
Nie.
Pięknie pachnie, ale my chcemy mieć kisiel, więc zaczekamy, aż Ariel dokładnie nam rozmiesza. <laughs> No popatrz, Mirek, jesteśmy całkowicie bezrobotni, prawda?
Nie no, zupełnie bezrobotni. Sobie stoimy, pitu pitu, a tu się gotuje, miesza.
Gotowe.
Gotowe.
O, i gotowe.
No to wlewamy.
No. No to teraz musimy troszeczkę podciągnąć jeszcze temperaturę, bo ja w trakcie zmniejszyłam. Musi być dobrze rozmieszane przed wlaniem. O, i szybko wlej. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. I teraz szybciusieńko mieszamy, tak? Mieszaj, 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 szybciusieńko mieszaj. O, patrzcie, widzicie, jak gęstnieje?
O, zobacz Marta, widzisz? No. Jak się z kompotu robi kisiel?
Ale zabawa, nie?
No to kisiel mamy gotowy.
Gotowe.
Ja wam tutaj zacznę podbierać
Okej.
O, Tomek?
i nalewać.
O, piękna porcja.
Ostatnia porcja. I chyba nie zostawimy dziewczyn takich bezrobotnych, damy im nałożyć mleczko kokosowe z nasionami chia na górę, żeby nasz deser był skończony.
No dobrze. Zgadzamy się?
No.
No.
Proszę Marta.
Marta, trzymaj. I teraz taką łyżkę. O, bierzesz i na wierzch. Tak. O, takie dwie łyżki, a ja to rozsmaruję.
O, słuchajcie, każdy pracuje. Ariel już nam pomaga zmywać, my jeszcze nie zdążyliśmy.
Widzisz?
Nie no, naprawdę jesteśmy tutaj bezrobotni, zupełnie nieprzydatni w tej kuchni.
No, mówiłam, że będziemy bezrobotni.
Jeszcze tylko po dwie żurawinki na górę i gotowe. Smacznego i na zdrowie.
I na zdrowie.
Dwa.
Masz, Ariel, to taka duża, konkretna dla ciebie.
Ja.
No, bardzo dobry.
Marta, my teraz próbujemy. Będziemy wybierać sobie te żurawinki, owoce, nie? Mmm. Mmm.
No.
Smaczny!
No!
<laughs>
To jak?
I to jak, nie? I razem zrobiliśmy takie pyszne, pyszne kisiele.
Kisiele.
Cztery.
Tak.
Zrobicie w domu rodzicom?
Oczywiście.
Ja tak.
Robimy
Ale oczywiście tutaj mamy dla rodziców. Po małej porcji oczywiście, bo rodzice nie robili, więc dostaną po małej porcji.
Na boczku.
Zostań.
No.
<laughs>